Jeszcze przed filmem chciałbym Was zaprosić na mój serwer Discord Technicy Igora V2. Zaproszenie w opisie.
Room. All of my
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Igor i dzisiaj obchodzimy jubileusz, czyli 3 lata tego kanału. Zapraszam Was do oglądania.
oh, they're still waiting for some sort of invitation.
Ten kanał otworzyłem 14 października 2015 roku, a pierwszy film na ten kanał został wrzucony 6 czerwca 2016 roku i to właśnie dzisiaj obchodzimy 3 lata tego kanału, co jest wielkim jubileuszem. Większość starych widzów ode mnie odeszła, a nowi najprawdopodobniej nie pamiętają to, co się działo jeszcze kilka lat temu, ale przybliżę Wam całą sytuację. Po prostu, no byłem mało profesjonalny, byłem dzieckiem, ok? Pierwszy na kanale pojawił się audiolog. Nie wiem dlaczego, ale po prostu pojawił się, oczywiście nagrany OBS-em. I od tamtego momentu po prostu wszystko zaczęło się rozwijać. Zacząłem nagrywać coraz to więcej Minecrafta i tak naprawdę Minecraft to była główna seria na moim kanale i to właśnie przez to straciłem tak gigantyczną liczbę odbiorców, ponieważ przestałem z nim po pewnym czasie. W tamtych czasach tak naprawdę byłem bardzo low budget gamer, ponieważ miałem bardzo słabe stanowisko. W tej chwili pokazuję Wam się na ekranie, jakie stanowisko miałem kiedyś, a jakie teraz. To jest przede wszystkim to, co zupgrade'owałem najmocniej. Moje stanowisko. Ale moje skille też nie zostały puste, nie zupgrade'owane. W każdym razie zupgrade'owałem się. No i właśnie, komputer. To jest głównie to, co dało mi najwięcej mocy do roboty. Tak naprawdę bez tego nagrywałem samego Minecrafta, bo zwyczajnie tylko to mi chodziło. Ale w tej chwili tak naprawdę gram we wszystkie gry i wtedy właśnie to był ten czas, kiedy przeniosłem się z Minecrafta na inne gry, albo przynajmniej na content filmowy. No i właśnie, wyszło tak jak wyszło. Cała aktywność się rozsypała. No i właśnie wtedy zaczęła się taka epoka, kiedy nie miałem w ogóle weny, nie chciało mi się nagrywać, bo po prostu aktywność mi spadła i filmy, które robiły po 2, po 3, po 4 łapki, były po prostu słabe, a sam nie umiałem tak naprawdę zrobić rzeczy, która byłaby porządna. Jednak zmobilizowałem się i zacząłem nagrywać content bardziej filmowy. Tak, to nie był zbyt dobry pomysł, jednak po pewnym czasie widzowie się przyzwyczaili. Zaczęli przychodzić nowi widzowie i tak naprawdę wszystko zaczęło z powrotem nabierać sensu. Tak naprawdę zacząłem ten kanał na nowo. I kupiłem w końcu nową kamerę. W tej chwili nawet sam jej używam. I to dało mi niesamowity wachlarz możliwości do tego, jak kreatywnie ją wykorzystać. Ale Myślę, że w tej chwili będę wymieniał tą kamerę, najprawdopodobniej pod koniec tego roku, ponieważ zwyczajnie nie wystarcza mi, potrzebuję 4K. W końcu dostałem upragniony internet. W końcu mogłem dla Was streamować i nagrywać bez potrzeb tak naprawdę czekania całych noc i dni po to, żeby film mi się po prostu zwyczajnie przesłał. Jednak cały czas problemem był czas. I to jest tak naprawdę do tej chwili. Czas jest głównym problemem moim, przez co się nie wyrabiam, przez co nie tworzę. Zwyczajnie jest cały czas problem z tym, że nie mogę dla Was uploadować ani streamować, bo czas mi w tym przeszkadza. Myślę, że teraz jak będą wakacje, myślę, że z czymś tam sobie porobimy. I tak naprawdę to by było wszystko. Aktualnie jestem jakoś sobie, egzystuję marnie, ale egzystuję. Jak na razie YouTube'a za bardzo nie rozwijam, ponieważ mówiłem już czas, ale w tej chwili to naprawdę dalej się rozwijam. Myślę nawet nad przesiadką na nowy program do montażu, ale to potem. I tak naprawdę w wakacje może coś więcej zrobimy. W każdym razie w tej chwili dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten jubileuszowy film się Wam spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się na razie. Jeszcze muszę podziękować mojemu operatorowi kamerzyście, który dzielnie walczył. No i co? Do zobaczenia. Cześć!